Pełnomocnik pozwanego, radca prawny, nie dostał swego wniosku. Sąd ogłosi postanowienie. Postanowienie Sąd Okręgowy w Katowicach w składzie obecnym po rozpoznaniu w dniu dwudziestego piątego dwa tysiące trzynastego roku w Katowicach na rozprawie w sprawie z powództwa Jana Jączka przeciwko Getin Noble Bank Spółce Akcyjnej w Katowicach o zapłatę postanawia w punkcie pierwszym. Na wniosek pełnomocnika ustanowionego z urzędu zwolnić adwokata Aleksandra Bogdziewicza z obowiązku świadczenia pomocy prawnej na rzecz powoda z urzędu. W punkcie drugim zmienić postanowienie z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące dwunastego roku w ten sposób, że wniosek powoda o ustanowienie adwokata z urzędu oddalić. Sąd uzasadni swoje rozstrzygnięcie. W dniu dzisiejszym na rozprawie pełnomocnik ustanowiony z urzędu, adwokat Aleksander Bogdziewicz, złożył wniosek o zwolnienie go z obowiązku świadczenia pomocy prawnej na rzecz powoda, argumentując ten wniosek między innymi, że z oświadczeń powoda wynika brak zaufania do pełnomocnika. W związku z powyższym pełnomocnik również nie widzi możliwości dalszego świadczenia pomocy prawnej z urzędu. Pełnomocnik wskazywał, że pomiędzy stroną a pełnomocnikiem musi istnieć zaufanie, tak by strona ma zaufanie, że pełnomocnik należycie reprezentuje ją w toku postępowania. W ocenie pełnomocnika powoda z oświadczenia powoda wynika, że powód nie ma takiego zaufania do tak ustanowionego pełnomocnika z urzędu. Sąd, biorąc pod uwagę powyższe oraz ca- całokształt oświadczeń powoda składanych na rozprawie na podstawie artykułu sto osiemnaście paragraf trzeci Kodeksu Postępowania Cywilnego uznał, że zaistniała ważna przyczyna uzasadniająca uwzględnienie wniosku pełnomocnika ustanowionego z urzędu w zakresie zwolnienia go z obowiązku świadczenia pomocy prawnej na rzecz powoda z urzędu. W związku z powyższym postanowił jak w punkcie pierwszym postanowienia. Biorąc pod uwagę okoliczności, że w toku postępowania powód postanowieniem z dwudziestego piątego października dwa tysiące dwunastego roku uzyskał ustanowienie adwokata z urzędu, a od momentu złożenia tego wniosku, rozpoznania tego wniosku przez sąd, Okręgowa Rada Adwokacka wyznaczała już dwukrotnie pełnomocników z urzędu, były to dwie różne osoby i biorąc pod uwagę okoliczność, że powód w stosunku do tak wyznaczonych przez Okręgową Radę Adwokacką pełnomocników składał zastrzeżenia w zakresie braku zaufania oraz uwzględniając przede wszystkim oświadczenia samego powoda, treść składanych przez powoda pism, treść wniosków dowodowych, przytaczanie przez powoda okoliczności, na jakie składa przedmiotowe wnioski dowodowe oraz posługiwanie się i przytaczanie regulacji prawnych nie tylko w zakresie kodeksu cywilnego, kodeksu postępowania cywilnego oraz kodeksu postępowania karnego, sąd uznał, Po zapoznaniu się z tymi pismami i oświadczeniami strony powodowej, że powód jest w stanie należycie sam reprezentować się w toku tego postępowania i z takiej pomocy prawnej świadczonej z urzędu powód w ocenie sądu nie musi korzystać. W związku z powyższym sąd uznał, że na skutek przedmiotowych okoliczności zaistniały przesłanki z artykułu trzysta pięćdziesiąt dziewięć Kodeksu Postępowania Cywilnego, które uzasadniają dokonanie zmiany postanowienia z dwudziestego piątego października dwa tysiące dwunastego roku i w związku z powyższym zmienił to postanowienie w ten sposób, że wniosek powoda o ustanowienie adwokata z urzędu oddalił. Sąd poucza pana, że przysługuje panu prawo zaskarżenia przedmiotowego postęp-, postanowienia do Sądu Apelacyjnego w Katowicach za pośrednictwem Sądu Okręgowego w, Katow-, w Katowicach, składając w tym zakresie zażalenie. Termin do złożenia zażalenia i sposób złożenia zażalenia jest następujący, że w terminie tygodniowym od dnia dzisiejszego może pan złożyć wniosek o sporządzenie uzasadnienia postanowienia na piśmie, a następnie w terminie tygodniowym od dnia doręczenia panu odpisu postanowienia wraz z pisemnym uzasadnieniem może pan zaskarżyć przedmiotowe postanowienie w drodze zażalenia lub też, nie składając wcześniej wniosku o sporządzenie uzasadnienia postanowienia na piśmie, może pan przedmiotowe postanowienie zaskarżyć w drodze zażalenia w terminie tygodniowym od dnia, y, ogłoszenia przedmiotowego, y, postanowienia. Ponieważ to postanowienie jest zaskarżalne, sąd w dniu dzisiejszym nie może przeprowadzić czynności związanych.
Ja, Wysoki Sądzie.
Panie Jączek, sąd nie skończył jeszcze. Sąd nie będzie przeprowadzał w dniu dzisiejszym postępowania dowodowego zgodnie z pana wnioskami. Musi to postanowienie stać się prawomocne, aby sąd mógł poczynić dalsze kroki w niniejszej sprawie. W związku z powyższym sąd postanowił rozprawę odroczyć na termin z urzędu. To wszystko w dniu dzisiejszym. Dziękuję państwu.